Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie przy kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pikmin trzy Mission Mode. Starczył nam dosłownie jeden dzień przerwy. Jeden dzień, żeby Nintendo wypełniło za mnie lukę Pikminową i zapowiedziało port Pikmin trzy na Switcha. I okej. Okay. Będę mówił o tym teraz, bo później się będę skupiał w pełni na, na mapkach dzisiejszych, które są powodem, dla których ta jedna przerwa była. Wiem, jak będzie wyglądał story mode, to, że będzie tam e, co-op możliwy, że będzie taka mini mapka. Nie, natomiast to jest funkcja z Go Here, więc to prawdopodobnie wycofa mój zakup. E, wiem też, że będzie wszystko z Mission Mode, to było w sumie do przewidzenia, i że będzie tryb dodatkowy. Ja teraz tak na to patrzę teraz, na ten ekran. Ja sobie przypominam, że ja te wszystkie platynki będę musiał robić trzeci raz. Ból i cierpienie osoby, która lubi robić wszystko na sto procent. Ale w każdym razie wracamy do codziennego wrzucania odcinków z Pikmin trzy Mission Mode. E, te dwa odcineczki, które pominąłem, postaram się jakoś nadrobić przez te następne cztery dni. Moment. E, te dwa będą dzisiaj, te dwa jutro, te dwa następnego dnia. O, i może to wcisnę i później to wcisnę w jeden. E, tak można zrobić. Te trzy będą e, jednego dnia. Ale najpierw zajmijmy się tą mapką, jaką jest Silver Lake Remix. Pamiętacie, jak na początku nasze jeziorko było normalne, później zaczęło wysychać? No to jakby teraz e, bardzo wyschło. Okej, e, w ogóle nie pokazałem, mamy tutaj pikminy czerwone, roki, żółte, białe i fioletowe. Nie mamy niebieskich, bo nie są potrzebne i... Czemu nie ma wingów? W każdym razie zobaczmy, jak mapka wygląda. Na start dostajemy dwadzieścia czerwonych. Tutaj są zamknięte białe. Tu są roki, więcej roków. I tutaj są jeszcze fioletowe. I tutaj widzicie żółte i jeszcze więcej żółtych jest tutaj. Schowane są. I to tyle, jeśli chodzi o Pikminy. Jest tu Pikminów mało, więc trzeba się naprawdę postarać, żeby wszystko ogarnąć. Mamy dwie bramy elektryczne do zrobienia, więc... Znaczy do zrobienia, do zniszczenia. Więc ogarnięcie sobie jak najwcześniej żółtych jest moim priorytetem. I pytanie, czy mi się uda. Ech, bo moja przygoda z tą mapą jest naprawdę kiepska. Ale opowiem ją później. Teraz czas się wziąć za Silver Lake Remix. dziewięć minut. Let's go.
Mam nadzieję, że mi się to uda. Od razu. Wszystko idealnie od razu. To jest jedyne, co ja chcę. Okej. Eee, no to co my tu mamy? Tutaj jest Medusal Slurker, który widzicie, że ma e, żółte pikminy. Muszę te żółte pikminy zdobyć, bo jak widzicie, Brittany jest zamknięta z tymi białymi. Więc no, ich trzeba uwolnić. Tutaj są bombroki dwa schowane. Tutaj jest Medusa Slurker z, z, ze złotą truskawką. Tu jest więcej roków. I te roki mi będą potrzebne, żeby zniszczyć, albo raczej zabić ten Arctic Cannon Larva i później mieć dostęp do fioletowych. Skąd do fioletowych w ogóle dostęp? Cóż, tutaj trzeba powyrywać te żółte, które są chronione przez Calcified Crash Planta. Tu się chowają jeszcze dwa Arctic Cannon Larwy. Jak ich się pozbędę? Już rozumiem, że macie odpowiedź. No i zaczynamy. Dobra, zajmijmy się tym lasa porządnie. Sorry ludzie za to cięcie, ale naprawdę to, ile już mi ta mapa nie wyszła, to jest... To jest jakiś żart. Ok, tu zostawiam Charliemu dodatkowe dziesięć redów, jak skończy wyrywać czerwone. I w dodatku dostały nektar, po co też idą te czerwone. I tutaj Brittany ma białe, niektóre mają kwiatki, więc one nektar nie będą potrzebowały. To możesz to. Brittany wyrywa. Witam kolegę. Nice. Rozjebany ładnie. Okay, wypić mi to. Nice. Ok, i teraz tak. E, możecie to... Jak widzicie, niszczę tutaj te kryształy, żeby mieć, albo raczej dać Alfowi dostęp. Ten bombrok mam w bardzo nie, nieładnym miejscu. Muszę na to uważać. Ok, i teraz się przejść tutaj. Nie na most, pod most. Mam nadzieję, że bezpiecznie. A, Brittany musi przerzucić te białe. I ona tu siedzi, ona już jest do niczego niepotrzebna. E, co tam się dzieje? Dobra, no, na razie jest bezpiecznie. Ja mam ludzie taką paranoję, że to hit.
Okej, nice. Tu dwa. Idziemy tu. I tu stop. Te czerwone się zajmą jabłkiem. Fuck, spadł. To jest nektar dla tych niektórych białych. Świetnie, to wy teraz możecie budować most. A Alf się zajmie wyrywaniem tych roków. I teraz tak, sklepać tego tu typa. Gdzie ty jesteś? Chodź. Okej, nice, udało się. I teraz zrobię szybko sztuczkę. A najpierw tak, tutaj rzucę żółte. W sumie mogę tu postać. O, świetnie, skończyłeś. O, raczej skończyli. Znaczy nie, skończyli. Skończył Alf wyrywanie. Fuck, już nie mogę mówić, sorry. Nice, mam te żółte. To one mogą szarżować tylko i wyłącznie tę bramę. Ja tu sobie posiedzę. I teraz Bazinga time. Tutaj tak, jeden Arctic Cannon Larva, tutaj drugi. No i ładnie. Okej, chyba wszyscy przeżyli. Ale to mam to tak, to możesz wziąć, to też. I teraz on rokom nic nie powinien zrobić. Chyba jednego za dużo wziąłem. To oni w sobie mogą zacząć to. A ja postaram się powyrywać żółte i nasz... Znaczy... Z nadzieją, że nic mi nie zrobią? Okej. No fuck. Przerwałem. Właśnie dlatego chcę się też zająć tym Arctic Cannon Larwą. Bo on mi też potężnie przeszkadza. No chodź. No daj. No daj. Nice. Okej, świetnie. I wy teraz most. A ja się idę po te białe, bo nie wiem co z nimi. Okej, świetnie. No to teraz tak. Tu pięć. Tu trzy. I w sumie mogę iść... Yy... Aha, bo tutaj nie rzuci... Fuck. Oj, no to mamy problem.
Sensor bar, proszę zaprzestać takich rzeczy. A wy gdzie, kolego, staracie się? A, oni chyba nie mieli kolegi. Dobrze, tu hop. Jest dziesięć, świetnie. To oni się mogą zająć nuggetami. A nie, jeszcze mostu nie zbudowali, to nie. E, do bazy, po resztę. Okej. Dobra, starczy mi. Powiedzmy, że idealnie. Teraz tu. I teraz one się mogą zająć nuggetami. A, dobra. No to moment. Mam dwadzieścia, czyli powiedziałbym, że świetnie. Okej, was tutaj mam. Dobrze, dobrze, jakkolwiek to idzie. Jeszcze. Dobra, fuck it, zróbmy to tak. No chodź. Dobrze, i teraz można tego typa sklepać. Jak tam z czasem wygląda? Uj. Kiepsko to widzę. A jak się ładnie zapadł, dobrze. No i nice, no i nie przeżył tego. To tak, to, to. Jeden. Nie wszystko mamy. A nie, chwila, jednak nie. Zapomniałbym o tym. Dajcie mi przejść. No tu truskawka jest. Tej tu. No, a wszystkie zostawię. E, teraz tak. Nuggetsy, okej, on tam dalej zbiera. No to do bazy. Dobra, weź to. One to powoli zanoszą. Powiedziałbym, że mnie to cieszy. Okej, nice. A, ja mam jednego fioletowego. No i co ja sobie zrobię, kolego, co? W sumie to nic. Żartowałem. Przyda się na coś? Okej, idzie parada, świetnie. Co z nimi?
Okej. A, tu jeszcze to zostało, fuck. E, okej. Alf ma te, to te zaniosą winogrona. Czemu Britain jest tutaj? Halo. Do bazy. Wszystko zanieść trzeba. Ok, ja po te roki pójdę, które pomogą mi z winogronami. No, i szybko. Okej, platyna jest już w zasięgu wzroku, let's go. Proszę powiedzieć, że one starczą. Oczywiście, że starczą. Mamy to. Nie, nie mamy, fuck. Wiedziałem, że nuggetsy zostaną... Okej, została minuta. Co jeszcze zostało? Absolutnie nic nie zostało. Tylko te nuggety. Udało się. W końcu. Czy ja wbiję mój aktualny rekord teraz? Może nienawidzę tej mapy. Absolutnie nienawidzę tej mapy. I czemu jej nienawidzę, to zaraz zobaczycie. Ja chyba mam nowy rekord. Albo ten sam, nie wiem już. Czy ja byłem sekundę dosłownie w tyle? Nie, wbiłem mój rekord, no to kurde, co jest? O, e dobra, wracając do tego. Widzicie to na czwartym miejscu? Jakbyście nie zauważyli, było trzy tysiące punktów, kiedy skończyłem. Nie wierzycie mi? Popatrzcie tutaj. trzy tysiące i skończyłem. trzydzieści punktów. Ech, i właśnie, co do tego. Podzielmy sobie czas na nieco calculating. Bo za jedną sekundę dostaje się trzydzieści punktów. Dodatkowo. Czy to jest prawda? Sprawdźmy. tysiąc czterysta dziesięć podzielone przez trzydzieści powinno mi dać czterdzieści siedem. I daje mi czterdzieści siedem. Czyli tak, moje pierwsze przejście, kurwa, tej mapy skończyłem z jedną sekundą czasu pozostałą. Czy mam cokolwiek więcej o tym mówić? Bo ja nie czuję potrzeby, żeby cokolwiek więcej o tym mówić. To jak mi idzie na tej mapie jest tak przykre, że to jest hit. To jest absolutny hit.
Cieszę się, że już przez długi czas nie muszę do niej wracać. Bo, Pikmin, bo port Pikmin trzy wychodzi dopiero pod koniec października. Ok, Battle Enemies time. I co do Battle Enemies? Garden of Hope Remix. Jeden z moich ulubionych remixów. Dlaczego? Bo ma wingi! Wingi, wingi, wingi. Ok, i sprawdźmy, jak to tutaj wygląda. Każdy zna mapę Garden of Hope. I tak, tutaj są głównie... E, znaczy dobra, głównie. Tutaj jest mnóstwo Burrowing Snagretów. Tu jest jeden na środku, tu jest jeden, tu jest jeden i tu jest jeden. Pozostałe to są Dwarf Bulborby, y, z, znaczy inne Bulborby też, y, Swooping Snitchbugi i tutaj są te na liściach popierdające. Szkoda, że tego tutaj miejsca nie użyję, ale zobaczcie, ile tu jest tych cegieł, które odgradzają mi jakikolwiek dostęp gdzie indziej. Ech, no i jest mnóstwo Burgeoning Spiderwortów. Aż pięć. Tak, chyba będę używał jakoś tylko dwóch. I tu wam pokażę absolutną potęgę. Absolutną kurna potęgę wingów. I mam siedem minut, żeby wam to pokazać. Shall we get started? I guess we shall. Ok, no i wygląda to, no jak wygląda. E, hold up, mapa. E, tak, tutaj jest jeden śpiący Bulborb, tu się chowa Burrowing Snagret, tu dwa Orange Dwarf Bulborby, tu Orange Bulborb, e, Swooping Snitchbugi, te gówna popierdające po wodzie. I tu jest kolejny su te, swooping, e, Burrowing Snagret, tu jest kolejny or te, Orange. Mylą mi się już nazwy, przepraszam, Red Bulborb, kolejny Burrowing Snagret, więcej Swooping Snitchbugów i kolejny Orange Bulborb i więcej Dwarf Orange Bulborbów i kolejny Burrowing Snagret. O, i to, to fajna rzecz, bombroki. Bombroki. Okej, rzuciłem tutaj Brittany trzy wingi i zaraz wam pokażę do czego. Bo ona ma do zniszczenia bramy. Tą szklaną. Za którą od razu się chowa Burrowing Snagret. A wy zabicie to? Wildang. To też. No i kolegę straciliście, gratuluję. O, jednak nie. Okej, nice. Tu już zaczniemy farmę. I zajmiemy się tymi gównami. Nie, wingi. Nie. Wing! Zabić.
A, w ogóle one się nazywają Skitter Skate. Już, już, już. I wy się wrócicie, żeby powyrywać waszych nowych kolegów. Okej, gotowi na potęgę wingów? Patrzcie to. One sobie z nim same poradzą. A, właśnie. Zapomniałem jednej rzeczy, co ma Brittany zrobić. Zacząć tutaj farmę. To w sumie powinienem iść. Tu rzucę pięć roków, one powinny ogarnąć, co się dzieje. Okej, i wracam, bo czasu mało. Okej, Alf, świetnie, że cię tu widzę. Okej, to tak. Bez otwierania bramy najłatwiej. Powiedziałem bez otwierania bramy najłatwiej. Okay, no i fajnie. I tak, tutaj przerzucić Roki i Alfa. Tak, tutaj te trzy wingi znowu. Tak, są trzy. Nie widzę, czy są trzy. Ale chyba. A, nie mam roków, fuck. No to ten jeden musi sobie poradzić. A ty gdzieś jest? A, to tu. Chodź. Okej, świetnie. Halo, Roki. Przerzucić trzeba was. I się kulturalnie tu wrócić. A Brittany, mając te roki tutaj, pójdzie niszczyć, albo raczej mordować. Dosłownie. No zobaczcie, one sobie już z nim prawie poradziły, tylko ten tu frajer im przeszkadza. Fajnie by było się go pozbyć, am I right? A, w ogóle wy tu możecie tak e, zanieść to, to zabić. Świetnie. A, tu w ogóle też wingi rzucić trzeba. Cztery. A, czemu nie? Okej, powyrywać więcej. A. Nektar by mi się przydał, tak w ilości jest. A i w ogóle pamiętacie, jak w Story Mode żadnego... E, znaczy... Żadnego. Starałem się jak najmniej mostów budować, te, które nie były mi potrzebne. Ta, to bardzo tutaj pasuje.
Okej. A, ty żyjesz. Zapomniałem o tobie. No daj. Czemu nie, nie mogłem szarżować? What the fuck? No właśnie, one sobie tu poradziły. Jeszcze nie, ale są blisko. Witamy kolegę i zarazem żegnamy. Co za frajer się schował. No chodź tu. Arrivederci. To jest właśnie dziwne, że wingi jednak mogą zgniatać. To trzeba pod jakimś dziwnym kątem rzucić. Fuck. W najgorszym czasie możliwym się uspokoiły. E, Alf, jesteś w stanie nas stąd zawołać? O, jednak. E. Fuck, fuck, fuck. Jest jedna rzecz, której nie przemyślałem, że Brittany musi wrócić. Czemu ja przez moment pomyślałem, że nie musi? Łe, no dobrze idzie. Bardzo szybko. I one go zabiły, no. Ludzie, ja naprawdę nie wierzę w potęgę wingów. Jak mi nie powiecie, że to nie są najlepsze Pikminy, no to... No to halo. Nie, nie, nie jego, nie jego, nie jego, halo. Dobrze, dziękujemy. Minuta dwadzieścia trzy została. Ech, no rekord to to nie będzie, bo poszło mi kiepsko. Ale to tyle, oto Garden of Hope Remix. Absolutny pokaz potęgi wingów. A nie, jednak jest rekord. To, jak, to ile ja miałem wtedy? Aha. To. Czemu mnie to nie dziwi? No dobra ludzie, to tyle na ten odcinek. Kamień z serca, że mi się to w końcu udało zrobić. Bo pierwszej mapki z dzisiaj nienawidzę, a tą wręcz uwielbiam. Powiedziałbym, że to jest moja ulubiona w całym Battle Enemies. Bo wingi są absolutnie broken. Te Burrowings na Grety nic im nie mogą zrobić. I za to uwielbiam wingi. Dobra ludzie, mam nadzieję, że wam się to podobało. W następnym odcinku zajmiemy się kolejnymi dwiema mapami, które spotkaliśmy i będą one już nieco spokojniejsze. No to na razie wszystkim. Bye bye.